Witam wszystkich widzów kanału Tajemity. Jak wspomnieliśmy wcześniej, Benei Elohim są postrzegani przez niektórych jako pozaziemskie, anielskie stworzenia, które również jako stróże, synowie Boga i Rephiam odwiedzili ziemię w starożytności i używali córek Adama jako odpowiednich portali bram, przez które przedostali się do świata fizycznego. Stróże starali się zepsuć linię krwi Adama, oszukać rasę ludzką i zapobiec narodzinom Mesjasza. Przedstawiali się jako bogowie, a ich potomkowie Nefilim upadli, próbowali eksterminować Hebrajczyków. W tym, co może być proroctwem o UFO w czasach końca, Izajasz połączył Benei Elohim z ognistym latającym serafinem. Czytamy: Nie raduj się, Filisteo, cała ty, gdyż złamana została rózga twojej kary, gdyż z korzenia węża wyłania się żmija, a owocem jej jest latający serafin. Izajasza 14:29. Ten opisowy język jest niesamowity. Biorąc pod uwagę dominujące i powszechne cytowania latających węży bogów i obietnicę ich powrotu do nieba pod koniec czasu. Serafini byli potężnymi aniołami, znanymi ze swojego blasku, z których niektórzy mogli pójść za Lucyferem w trakcie jego może nie tyle upadku, co buntu. Czy takie ogniste latające serafiny są źródłem dzisiejszego UFO? Jeśli obcy aniołowie pojawili się w czasach przed potopem, wykonując eksperymenty genetyczne na córkach Adama i produkując zmutowane Nefilim, czy proroctwo Jezusa w Ewangelii Łukasza 17:26 przewiduje, że taka aktywność powtórzy się na końcu czasów? Inne pytania zadawane przez chrześcijańskich ufologów obejmują: czy ostatnie porwania przez UFO wskazują na inżynierię genetyczną nowej rasy wojowników przeciwstawiających się Bogu, Nefilimów, w obliczu zbliżającego się wielkiego ucisku? Czy UFO będą stanowić wspaniałą inaugurację ostatecznej mutacji krzyżowej gatunku anielskiego i ludzkiego, Boga Króla nowego porządku świata? Bo to, że nowy porządek świata zaczął już się stanowić, wiedzą wszyscy i odczuwają, a w związku z tym zaczyna się stanowić również nowa religia. Czyżby to była religia UFO? W popularnej książce New Age Powrót Bogów i Wojna Światów czytamy: nawet w dzisiejszych czasach filmy takie jak Omen, Dziecko Rosemary i Siódmy Znak wywołują grozę, ponieważ odwołują się do możliwości, że możemy być w jakiś sposób pod wpływem uniwersalnych posłańców zła. Jednak według naszych anielskich informatorów sytuacja dzięki Bogu wcale taka nie jest. Powoli na pewno zbiorowo wychodzimy z tej iluzji zła.
Wielu współczesnych chrześcijan zaczęło porzucać koncepcję, że istnieje prawdziwy diabeł, uznając po raz kolejny, że istnieje tylko jedna wszechmocna siła we wszechświecie. Niektórzy mogą zapytać swoich aniołów. Taki stan rzeczy jest uwidoczniony w książce Zapytaj swoich aniołów, praktyczny przewodnik po współpracy z posłańcami nieba w celu wzmocnienia i wzbogacenia swojego życia. Jednak wielu chrześcijańskich ufologów uważa, że piekło i zagłada wyznawców szatana opisane w Biblii i innych tekstach są powiązane z ufologią, wrotami gwiezdnymi i mistycznymi portalami. Co więcej, niektórzy mogą być zaskoczeni, dowiadując się, że powrót bogów mitologii jest wyraźnie opisany w biblijnych proroctwach o końcu czasów. Starzy bogowie podziemi, Zeus, Apollo, Demeter, Izyda, są postrzegani jako idący na wojnę z Bogiem w dniach ostatnich. Jak czytamy w wyciągniętych wersetach Biblii, jednak Pan będzie dla nich straszny, bo zagłodzi wszystkich bogów ziemi. Księga Sofoniasza 2:11. Pan zastępów, Bóg Izraela, mówi: oto ukażę bogów. Księga Jeremiasza 46:25. Co najważniejsze, Biblia opisuje Wszechmogącego jako karzącego przywódcę tych bogów, starego węża zwanego diabłem. Na całym świecie powtarza się ciekawa historia o Bogu nieba walczącym ze smokiem morza, zarówno na początku, jak i na końcu czasu. Najwcześniejsze wersje tej historii pochodzą ze źródeł sumeryjskich i hebrajskich. W 1944 roku Samuel Noah Kramer napisał: możemy mieć trzy wersje mitu o zabiciu smoka, jakie istniały w Sumerze w trzecim tysiącleciu przed naszą erą. Pierwsza dotyczy sumeryjskiego boga wody Enki, którego najbliższym odpowiednikiem wśród greckich bogów jest Posejdon. Bohaterem drugiej jest Ninurta, prototyp babilońskiego boga Marduka, odgrywającego rolę bohatera bogów w babilońskim eposie o stworzeniu świata. W trzeciej główną rolę odgrywa Inanna, odpowiednik semickiej Isztar. We wszystkich trzech wersjach jednak potwór, który ma zostać zniszczony, nazywany jest Kur. Jego dokładna forma i kształt są nadal niepewne, ale istnieją przesłanki, że w pierwszych dwóch wersjach jest postrzegany jako duży wąż, który żył na dnie wielkiego dołu, gdzie ten ostatni wszedł w kontakt z pierwotnymi wodami. Jak czytamy w A Study of Spiritual and Literary Achievement in the Third Millennium BC, University of Pennsylvania Press. W przeciwieństwie do tekstów sumeryjskich w księdze Hioba znajdujemy odniesienie nie tylko do Cetusa, potwora morskiego i smoka, ale także wyraźny opis Lewiatana, wielkiego smoka morskiego. Jak czytamy? Czy możesz wydobyć Lewiatana hakiem? Albo jego język powrozem, który spuszczasz? Czy możesz napełnić jego skórę zadziornymi żelazami? Albo jego głowę włóczniami na ryby? Kto może odkryć oblicze jego szaty? Albo kto może przyjść do niego z jego podwójną uzdą? Kto może otworzyć drzwi jego twarzy? Jego zęby są straszne dookoła, jego łuski są jego dumą, zamknięte razem jak szczelna pieczęć. Jedna łuska jest tak blisko drugiej, że nie może dostać się między nie powietrze. Są połączone jedna z drugą. Trzymają się razem, że nie mogą być rozdzielone. Przez jego potrzeby świeci światło, a jego oczy są jak powieki poranka. Z jego ust wychodzą płonące lampy, a iskry ognia wyskakują. Z jego nozdrzy wychodzi dym jak z kipiącego garnka lub kotła. Jego oddech rozpala węgle, a z jego ust wychodzi płomień. W jego szyi pozostaje siła, a smutek przed nim w radość się przemienia. Płatki jego ciała są złączone, są mocne same w sobie i nie można ich poruszyć. Jego serce jest twarde jak kamień, tak twarde jak kawałek dolnego kamienia młyńskiego. Kiedy się podnosi, boją się mocarze, z powodu złamań oczyszczają się. Miecz tego, który na niego rzuci, nie może go utrzymać, włócznia, strzała ani kolczuga. Uważa żelazo za słomę, a miedź za zgniłe drewno. Strzała nie może go zmusić do ucieczki. Kamienie procy zamieniają się wraz z nim w ściernisko. Strzały są liczone jako gruzowisko. Śmieje się z potrząsania włócznią. Ostre kamienie są przed nim, rozrzuca ostre, spiczaste rzeczy na błocie. On sprawia, że głębina wrze jak kocioł, czyni morze jak kocioł mazi. On czyni ścieżkę, by świeciła za nim. Można by pomyśleć, że głębina jest siwa. Na ziemi nie ma mu podobnego, który został stworzony bez lęku. On patrzy na wszystkie wysokie rzeczy. Jest królem nad wszystkimi dziećmi pychy. Księga Hioba 41, 1, 34. W prawdopodobnie najstarszej księdze w całej historii ludzkości znajdujemy mnóstwo szczegółów fizycznych wielkiego smoka w morzu, który jest królem wszystkich dzieci pychy, Lucyfera i szatana, i którego nie może opanować nikt inny, jak tylko sam Bóg.
W litanii Sabatu Czarownic Lewiatan jest klasyfikowany razem z Lucyferem i Beelzebubem jako równy członek Najwyższej Trójcy Zła. Proroctwa biblijne wskazują na ostateczny konflikt między Bogiem a tym smokiem jako niedokończoną sprawę, która zostanie wznowiona na końcu czasu. Dlatego według Biblii potężny duch, dosłownie smok, czai się pod wodami lub jest związany w wielkich morzach, oczekując na otwarcie bramy w przyszłości, kiedy to zostanie wszczęty ostateczny konflikt między nim a Bogiem Stwórcą. Dzisiaj istnienie tak gigantycznych stworzeń jest uważane za niemożliwe i wymysł przeczący nauce i wszystko, co do tej pory zostało uwiecznione w nagraniach zrobionych pod wodą, staje się albo dźwiękiem z trzęsień ziemi, albo przesuwającego się dna oceanicznego, albo jeszcze innym wymysłem na poczekaniu. Jednak nagrany słynny blob jest dźwiękiem, który przykuwa uwagę nawet egzorcystów, którym jeży się włos na rękach. Zanim przejdziemy dalej, wysłuchajcie, drodzy widzowie, owego dźwięku w jego naturalnej formie i przyspieszonej w celu dopasowania do częstotliwości powszechnie odbieranej przez ucho ludzkie. W 1977 roku stacje nasłuchowe umieszczone w samym środku Pacyfiku, w okolicach zachodniego Chile, zarejestrowały dziwny sygnał dochodzący z dna oceanu. Został on wykryty przez specjalny system hydrofonów, mikrofonów rejestrujących podwodne odgłosy. W księdze Izajasza czytamy: Przyjdź, ludu mój, wejdź do swoich komnat i zamknij za sobą drzwi swoje. Ukryj się jakby na małą chwilkę, aż gniew przeminie. Bo oto Pan wychodzi ze swego miejsca, aby ukarać mieszkańców ziemi za ich winę. Ziemia też odsłoni swoją krew i nie będzie więcej ukrywać swoich zabitych. W owym dniu Pan swoim ostrym, wielkim i mocnym mieczem ukarze Lewiatana, węża przenikliwego, nawet Lewiatana, węża krętego, i zabije smoka, który jest w morzu. Księga Izajasza 26, 20, 27, 1. Czyli Biblia jasno mówi nam o trzech gigantycznych, ukrywanych w głębinach potworach morskich. Mowa o Lewiatanie, wężu przenikliwym, Lewiatanie wężu krętym i smoku, który jest w morzu.
Jakie będą lub już są warunki wstępne do ostatecznego konfliktu? Czy może gigantycznego oszustwa? Warto zwrócić tutaj uwagę na historię opisaną w Riders News Update, która rozkwitła gdzie indziej w sieci i opowiadała o gigantycznym stworzeniu przypominającym Lewiatana odkrytym w polarnym lodzie ziemi Franciszka Józefa. Kolosalna istota została opisana jako mająca rogi, ogromne w wymiarze, które wystawały z jej głowy o niewiarygodnej długości. Ciało pokryte jest kombinacją grubego futra i tego, co można najlepiej opisać jako pancerz, jak u amerykańskiego pancernika. Chroni jego ogromne stawy i głowę. Historia zawierała raporty wideo i audio. Steve Quayle przeprowadził pewne dochodzenie i po rozmowie z pilotem helikoptera w firmie o znanej w brzmieniu nazwie Lewiatan ustalił, że to próbka i marna mistyfikacja. Najwyraźniej Sony zatrudniło zespół, aby stworzył dokument fałszerski do nowej gry na PlayStation o nazwie Shadow of the Colossus. Czy tak się stało? Dalsze badania sugerują, że może to być kolejny klasyczny scenariusz przynęty i podmiany MIB, mający na celu zmylenie ludzi z trasy legalnych działań ratowniczych w miejscu okrytym polarnym lodem ziemi Franciszka Józefa. Nasi znajomi zza oceanu podjęli własne badania na ten temat i odkryto kilka interesujących i potencjalnie wymownych elementów układanki. Jednym z najważniejszych jest fakt, że PJ Cappellotti, starszy wykładowca antropologii i studiów amerykańskich na Penn State University Abington College w Abington, przeprowadził szeroko zakrojone badania archeologiczne w kilku miejscach wyprawy polarnych, w tym na ziemi Franciszka Józefa, gdzie doszło do niby oszustwa. Po zakończeniu studiów polarnych Cappellotti napisał pracę magisterską na temat potrzeby ustanowienia międzynarodowych praw lub traktatów chroniących odnalezione na Antarktydzie obecne artefakty. Cappellotti wskazał między innymi, że nieżyjący już biochemik i pisarz science fiction Isaac Asimov spekulował kiedyś, że galaktyka może zawierać 325 milionów planet ze śladami cywilizacji w ruinie. Być może nasi astronomowie i ich stacje SETI słyszą tylko szum przez swoje radioteleskopy, ponieważ w rzeczywistości słuchają wiadomości od pozaziemskiego odpowiednika starożytnych Majów lub Sumerów, martwych cywilizacji, które mogą do nas przemówić teraz tylko przez archeologię. Stworzenie katalogu wizualnych sygnatur zaawansowanych cywilizacji kiedyś będzie w gestii archeologii aeronautycznej.
A z potencjalną bazą danych zasobów kulturowych obejmującym 325 milionów planet z cywilizacjami w ruinie, z pewnością jest wiele prac terenowych do wykonania właśnie tam. Czy zespół Capelottiego odkrył coś w ziemi Franciszka Józefa lub gdzie indziej, co wymagało międzynarodowej ochrony? Coś, co odpowiada sztucznym pozostałościom gdzie indziej w galaktyce, które również wymagają międzynarodowej ochrony? Coś na tyle dużego, powiedzmy, aby wynająć Sony do wymyślenia sprawnego zatuszowania tej sprawy? Jakkolwiek nadzwyczajnie to brzmi, historia wielokrotnie dowodzi, że rządy uczestniczyły w podobnych scenariuszach więcej niż jeden raz. Kilka lat temu Disney współpracował z armią naukowców, astronautów i techników NASA, aby wyprodukować własny film. Mission to Mars. Wysłał dowódcę NASA Luke'a Grahama z załogą 4 astronautów na planetę Mars. Podczas eksploracji dziwnych formacji geologicznych na krajobrazie czerwonej planety odkryto prawdę o twarzy na Marsie i pochodzeniu ludzkości. W tamtym czasie reżyser Brian De Palma przyznał: misja na Marsa jest osaczona w 2020 roku, ponieważ eksperci przewidywali, że właśnie wtedy powinniśmy mieć załogowe lądowanie na Marsie. Wkrótce podobno doszło do kłótni między NASA a Disneyem. Wygląda na to, że rządowej agencji nie spodobało się to, co film sugerował, że odkryto obecność obcych na Marsie, sztuczną twarz przypominającą Sfinksa i piramidalne kształty w jej pobliżu sfotografowane przez sondę Viking Mars oraz 25-letnie tuszowanie sprawy przez NASA i rząd USA w zmowie z innymi światowymi potęgami. Nie sposób wiedzieć, gdzie zaczyna się i kończy zasłona dymna w takich historiach, więc trzymajmy się natchnionych tekstów. Opowiadają nam o stworzeniu i przyszłym powrocie Stwórcy. Rozpoczyna się wojna między Wszechmogącym a bogami, którzy przechodzą przez bramy. Oni przybędą z powietrza, ziemi, wielkich rzek i z dna morza. Nie ma sposobu, aby uniknąć ich momentu w czasie. John Milton napisał w Raju Utraconym, że miliony istot duchowych chodzą po ziemi niewidzialne. Watykan potwierdza fakt przenikania się naszego życia fizycznego z życiem duchowym o innej częstotliwości. Mało tego, w jego archiwach spoczywają setki dowodów w tym temacie. Porównuje się ten fakt do tego, że nasze zmysły odbierają określony zakres promieniowania. Poza określonym zakresem może istnieć życie, którego po prostu nie widzimy. Biblijny pogląd, który postulowano w książce Bogowie, którzy chodzą wśród nas, potwierdzają ideę, że na początku Bóg, Jahwe, stworzył niebiosa, istoty niebieskie, planety i tym podobne oraz ziemię. Lucyfer, nosiciel światła, był ukoronowaniem niebiańskiego stworzenia Boga i głównym sługą twórczego Jahwe. Jednak zgodnie z historią Lucyfer stał się zazdrosny o cześć, jaką Jahwe otrzymywał od swoich licznych stworzeń i z dumą ogłosił: Wyniosę mój tron ponad gwiazdy Boże, będę podobny do Najwyższego. Księga Izajasza 14, 13, 14. W jakiś sposób Lucyfer przekonał 1/3 niebiańskich stworzeń, by dołączyły do niego w wielkim buncie, a powstanie ostatecznie doprowadziło do wyrzucenia Lucyfera i jego zwolenników z nieba. Lucyfer, teraz szatan, napędzany pragnieniem czci i spragniony zemsty na Jahwe, skusił Ewę, a po upadku i wynikającym z niego oddzieleniu człowieka od Boga zaczął psuć boskie prawdy zawarte w pierwotnym objawieniu, ogłaszając siebie Boga powietrza bardziej godnym czci niż Bóg nieba. Jeżeli założenie biblijnego poglądu jest słuszne, że istnieje prawdziwa i zła nadprzyrodzona obecność, która od wieków odwodzi ludzi od oddawania czci Jahwe poprzez dynamikę różnych mitologii, pojawiają się następujące pytania. Czy aniołowie, którzy dołączyli do Lucyfera w upadku, również kierowali się żądzą czci? A może coś przed nimi ukryto? Czy wizerunki i atrybuty przypisywane bogom mitologicznym w jakiś sposób odzwierciedlają rzeczywiste i duchowe cechy pewnych niewidzialnych osobowości, które za nimi stoją? A co jest ważniejsze, czy królestwo szatana nadal działa w ten stały sposób? Czy żywe istoty starożytnych bogów nadal przechodzą przez portale, by spacerować pośród nas? Jeśli tak, to czy takie duchy ucieleśniają się w drzewach, ziemi i kamiennych bożkach, czy też powinniśmy założyć, że współczesne bałwochwalstwo przyjęło bardziej selektywną, wyrafinowaną formę i przejawia się w sposób społeczny? Kto w tym stuleciu przyniósł wyraźniejsze szczegóły do ich szarego wizerunku? Może jest to czas, aby poszukać odpowiedzi na te pytania.